Mężczyzna atakuje sprzedawcę butelkami w sklepie z alkoholem. Szeryf z Santa Clara opublikował to wideo w nadziei, że pomoże złapać tego mężczyznę, który zaatakował sprzedawcę. Przed zdarzeniem podejrzany zapytał sprzedawcę o cenę jednej z butelek. Gdy ten się odwrócił, napastnik wszedł za kasę i rozpoczęła się bitwa. Podejrzany oddalił się po interwencji innego klienta. Nadal pozostaje na wolności.